Cześć! E, nagrywam ten filmik już po raz drugi, bo za pierwszym razem padła mi bateria i było to mniej więcej w połowie nagrywania. I potem trzeba było zaczynać od początku, ale już jest wszystko w porządku. Ogólnie to już mój trzeci filmik z tej serii i sorki, jeśli czasem to wychodzi sztywno albo nieprofesjonalnie, ale jestem nieprofesjonalistą. <laughs> Ale się staram, jest to ogromny trening nerwów i charakteru, więc w sumie są jakieś plusy. <laughs> Dzisiaj chcę pomówić o kubeczku menstruacyjnym. Znam wiele osób, które go używają i sam jestem jedną z nich. Jest to bardziej ekologiczna alternatywa dla tamponów i która nie szkodzi naturalnej florze bakteryjnej pochwy. Mimo że kubeczki menstruacyjne są w obiegu od lat trzydziestych ubiegłego wieku, to ja właściwie przez większość mojego życia o nich nie słyszałam i być może wy też należycie do tych osób, które jeszcze nie wiedzą, co to jest, więc dzisiaj postaram się o tym opowiedzieć. No więc po pierwsze mam go dzisiaj ze sobą i wam go pokażę. Mogę mieć swój beauty guru moment, zawsze chciałam to zrobić. Uwaga, a nie wiem, czy to się wyostrzy. <laughs> Jak nie, to najwyżej dodam zdjęcie przy edytowaniu filmiku, ale... No więc jak on działa? Jest to taki mały silikonowy kieliszek, który napełnia się krwią i umieszcza się go w pochwie, wyginając go w taki kształt U i wkładając go tak jak tampon i wkładając go tylko na tyle głęboko, żeby mógł się rozłożyć. I wyciąga się go przez ten ogonek, więc też nie wsadźcie go za głęboko, żebyście mogli sięgnąć po ten ogonek. Kiedy już się napełni, wystarczy go opróżnić, przepłukać i można go użyć znowu, a po każdym cyklu należy go wysterylizować, przelewając go wrzątkiem bądź na przykład wrzucając go na pięć do dziesięciu minut do gotującej się wody. Więc kubeczek jest wielorazowy, także przyjazny dla środowiska i myślę, że oszczędzacie całkiem sporo pieniędzy, gdy kupujecie jeden kubeczek zamiast ciągłego wydawania pieniędzy na tampony. Przy okazji, mając go w domu, nigdy nie będziecie w sytuacji, że budzicie się w środku nocy i okazuje się, że macie okres, a przy okazji nie macie żadnych przyborów, żeby się przy tym zabezpieczyć. Jako że nie jest to reklama, to nie podam wam linku do żadnego konkretnego kubeczka i w sumie nie mam żadnego konkretnego, który mogę wam polecić. Najważniejsze, żeby kubeczek był wykonany z bezpiecznego materiału i żebyście wybrali kubeczek o średnicy, która będzie wam odpowiadać, bo są kubeczki mniejsze i większe. Te większe mają minimalnie większą średnicę i są zalecane raczej dla kobiet po ciąży czy po porodzie. Mój kubeczek kosztował około dziesięć piętnaście euro. Zamawiałam go z internetu, także myślę, że to kwestia po prostu pogrzebania w internecie czy zajścia do Rossmanna i znalezienia swojego kubeczka. Do szukania alternatyw dla tamponów zmotywował mnie przeczytany już lata temu artykuł o modelce, która musiała mieć amputowaną nogę w wyniku zespołu wstrząsu toksycznego.
Dwa lata temu poddała się operacji usunięcia też drugiej nogi, co było również związane z komplikacjami, które nastąpiły po, po właśnie zespole wstrząsu toksycznego. A wszystko stało się dlatego, że używała tamponu. A więc zespół wstrząsu toksycznego, po angielsku toxic schock syndrome, w skrócie T S S, i pozwólcie, że będę tak też się do tego odnosić w dalszej części filmiku, może dotknąć każdego w każdym wieku, ale najczęściej jego przyczyną jest używanie tamponów przez dłuższy okres czasu niż jest to wskazane. W przypadku nieuzyskania pomocy odpowiednio szybko może się on skończyć nawet śmiercią. Ale nie panikujcie, ryzyko jego wystąpienia jest mega niskie, wynosi jeden na sto tysięcy. Niezależnie czy używacie tamponów czy kubeczka, nie ma absolutnej konieczności, żebyście przerzucali się teraz tylko i wyłącznie na podpaski. Mimo to chcę Was przed y, T S S ostrzec, bo nie każdy wie w ogóle o istnieniu tej przypadłości. Za T S S odpowiedzialne są bakterie, które gdy się rozwiną, zaczynają wydzielać toksynę. Na nią ciało większości z Was produkuje przeciwciała. Innymi słowy, nawet jeśli do waszego organizmu dostaną się te bakterie, wasze, wasz organizm będzie w stanie to zwalczyć. Szok toksyczny dotyczy najczęściej młodych osób, bo wraz z wiekiem wzrasta ilość przeciwciał i spada ryzyko tej przypadłości. Dlatego zwłaszcza młode dziewczyny i inni młodzi posiadacze macic powinni szczególnie uważać na to, żeby wymieniać tampon czy kubeczek tak często, jak jest to zalecane, ale jak często jest to zalecane, opowiem o tym później. Objawy T S S to wysoka temperatura, zawroty głowy, wymioty bądź nudności, wysypka przypominająca oparzenie słoneczne, głównie na stopach i dłoniach, oraz bóle mięśni. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów u siebie, to niezwłocznie skontaktuj się z lekarzem, a najlepiej idź od razu do szpitala. Są różne badania na temat kubeczka i zespołu wstrząsu toksycznego. Jedno z nich zostało przeprowadzone przez grupę francuskich naukowców. Od poprzednich badań nad T S S różni się tym, że uwzględnia nie tylko tampony, ale i właśnie kubeczki menstruacyjne. Wynik badań był taki, że przy używaniu kubeczka menstruacyjnego ryzyko dostania T S S wcale nie jest niższe niż przy używaniu tamponów, ale nie jest też wyższe, jest jemu zbliżone. Także nie mówię, że używanie kubeczka Was przed y, zespołem wstrząsu toksycznego ochroni, ale ja tak w sumie długo myślałem, więc stworzenie tego filmiku było ciekawą możliwością do tego, żeby obalić swój własny pogląd na ten temat. T S S rozwija się przez bakterie, które mogą się rozwinąć również w kubeczku, ale ja osobiście preferuję kubeczek ze względu na aspekt dbania o środowisko oraz finansowy, no i wygodę. <laughs> Jest należy kilka zasad, których należy przestrzegać, żeby zminimalizować ryzyko wystąpienia zespołu wstrząsu toksycznego. Po pierwsze, wymieniać tampon lub kubeczek odpowiednio często i jeśli chodzi o to, jak często, to nie mogę uzyskać jednej spójnej odpowiedzi, czytając wiele wypowiedzi różnych naukowców. Ale szczerze mówiąc, jako średni przedział powiedziałbym, że byłoby to cztery do sześciu godzin. Zbyt częste wymienianie sprawia, że do pochwy dostaje się tlen, który przyczynia się do rozwoju bakterii toksyn i tak samo zbyt długie trzymanie tampona lub kubeczka w pochwie prowadzi do rozwoju bakterii. Po drugie, tak jak zostało to wspomniane na początku filmiku, po każdym okresie należy wygotować kubeczek, żeby porządnie go zdezynfekować. Jeśli chcecie być super higieniczni i zapobiec rozwijaniu się bakterii, możecie kubeczek gotować po każdym użyciu. I wyobrażam sobie, że to może być upierdliwe, więc to, co ja bym zrobił, to na przykład kupił dwa kubeczki menstruacyjne bądź trzy i zawsze miał pod ręką jeden czysty, wysterylizowany przez gotowanie kubeczek. Po trzecie, materiał, z którego wykonany jest kubeczek, jest bardzo ważny. Najlepiej wybrać kubeczek wykonany z silikonu, a nie na przykład z T P E, który jest rodzajem polimeru. Jak zwykle pod filmikiem załączam wszystkie źródła, z których korzystałem, tworząc ten filmik. I poza tym, że sam jestem użytkownikiem kubeczka i polecam go z tych względów, które wymieniłem, to reszta rzeczy nie jest moją opinią, tylko została oparta właśnie o te materiały. I opinię na ten temat możecie wyrobić sobie sami. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, zawsze możecie mnie napisać na Instagramie. I jeśli macie na przykład sugestie bądź pomysły na to, co mógłbym omówić w którymś z filmików, coś, co chcielibyście, żebym zresearchował głębiej, to też dajcie mi znać i jestem otwarty na wszystkie takie sugestie. Także dzięki za obejrzenie. <laughs>